Thank you very much. We now
No, dziękuję bardzo. To w takim razie teraz poprosimy naszą komentatorkę o wygłoszenie jej opinii. Moje zadanie polega na skomentowaniu trzech bardzo różnych referatów. Wszystkie dotyczyły pewnych aspektów sprawiedliwości retrybutywnej. Referat Marcina jest bardzo szczegółową analizą zmian prawnych związanych z kwestią przedawnienia, jeżeli chodzi o ściganie z urzędu, czy ściganie i karanie za zbrodnie komunistyczne. Mówimy tutaj też o powodach, dla których prawodawcy nie wsparli, nie wsparli tutaj
Lesser in nature or uh, at an earlier um,
e, utrzymania wcześniejszych przepisów. Dla mnie absolutnie bardzo uderzającą cechą było to, że negocjacje Okrągłego Stołu zapobiegły, no cóż, w zasadzie ustalenia Okrągłego Stołu zostały w pewnym sensie respektowane. Ja akurat um, jestem tutaj osobą, która dosyć dobrze zna przypadek rumuński, gdzie żadna umowa, żadne wnioski z żadnych negocjacji nie są nigdy respektowane. Tutaj jestem naprawdę pod wrażeniem, zauważając, w jak dużym stopniu politycy okresu postkomunistycznego
the possibility of prosecuting
opóźnili w ogóle samo myślenie, że można wnieść oskarżenia przeciwko osobom, które popełniły przestępstwa w okresie komunizmu. Więc sama myśl o,
nineteen eighty-nine,
o tym, że do osiemdziesiątego dziewiątego roku zbrodnie komunistyczne nie mogły być przedmiotem oskarżenia, o ile władze komunistyczne na to się nie zgadzały i było naprawdę bardzo niewiele spraw. Na przykład słyszałam o sprawie księdza Popiełuszki i, i była to rzeczywiście sprawa, w której wniesiono oskarżenia w ramach kodeksu karnego, ale było to związane z zamordowaniem księdza Popiełuszki. I to było jeden z nielicznych wyjątków, ale oczywiście była pewnego rodzaju sprawiedliwość komunistyczna, która istniała, została narzucona, jednakże większość zbrodni komunistycznych e, nigdy e, nie były to sprawy, w których wniesiono oskarżenia, które były ścigane sądownie.
More about how these
Możemy też oczywiście mówić o obradach Okrągłego Stołu i o tym, jak wpłynęły na tranzycyjną sprawiedliwość w zakresie karnym, ponieważ jest to bardzo ważne, aby zrozumieć to zagadnienie, przynajmniej z punktu widzenia takiego punktu początkowego dla rozwoju wymiaru sprawiedliwości. Jeżeli chodzi o referat Agaty, to ja tutaj akurat może nie myślałam nigdy o wadze, o znaczeniu poszczególnych biografii w zrozumieniu y, przeszłości w polityce pamięci. Natomiast ten referat był dla mnie bardzo interesujący, ponieważ mówiła pani o takim zapomnianym, często lekceważonym kraju, który bardzo często po prostu nie pojawia się na naszej mapie, na mapie badaczy. Naprawdę tak bardzo niewiele napisano o tym kraju. I za każdym razem, kiedy słyszę o Albanii, myślę sobie o Robercie Austinie, naszym dobrym przyjacielu, który prawdopodobnie jest jednym z ludzi, którzy przyczynili się do tego, że Albania pojawiła się ponownie na mapie dla badaczy anglojęzycznych. Jego dyskusja, jego, jego wgląd w sytuację tego kraju sprawił, że Albania na tej mapie ponownie się pojawiła, więc możemy tutaj mówić o początkowym błędzie postkomunistycznej Albanii, jeżeli chodzi o kwestię sprawiedliwości tranzycyjnej, ponieważ odwróciło ono uwagę od bardzo oczywistej i licznej, o, z oczywistych i e, oczywistych zbrodni reżimu Hodży, co pozwoliło opinii publicznej w czasach postkomunistycznych, jak też opinii publicznej, aby skupili się na e, przestępstwach gospodarczych Envera Hodży. Myślę, że to jest naprawdę bardzo dziwny dokument polityczny, chyba najdziwniejszy, jaki w życiu widziałam, więc bardzo przepraszam, ale próbujemy doszukać się tutaj dobrej wersji e, anglojęzycznej raportu Rulli. Jeżeli Państwo są tym zainteresowani, to szukajcie Roberta Austina, on naprawdę i jego prac, on mówi o tym raporcie, daje nam zwięzły opis tego raportu w książce, którą y, tutaj przyczyniła się do tego też Nadia, pracowałyśmy nad tym i to się nazywa Transitional Justice in Eastern Europe. Niestety nie mamy, nie mamy dostępu do, do strony sto osiemdziesiąt jeden, gdzie jest dostęp do raportu Rulli, ale to jest naprawdę fascynujący dokument, ponieważ rodzina Envera Hodży została oskarżona i ścigana sądownie o dobre odżywianie się. Nie oskarżono ich o to, że po prostu byli zaangażowani w ludobójstwo w sposób oczywisty. To było absolutne naruszenie praw człowieka, ale o to, że się dobrze odżywiali. I tam się pojawia cała lista tego, co oni spożywali. Po prostu to jest szokujące. To się kończy To się kończyło taką informacją, że oni wypili jeden przecinek osiem dziesiątych kilograma kawy. Więc to jest... Bardzo niewiele osób zna ten raport Ruli, a myślę, że to jest naprawdę podstawowy dokument, aby zrozumieć przypadek albański. Jest to absolutnie podstawowy dokument, aby zrozumieć, jak dziwnie wyglądała ta sytuacja w, w czasach postkomunistycznych, kiedy politycy uznali, że trzeba będzie zignorować oczywiste zbrodnie i zwrócić uwagę w innym kierunku, odwrócić tę uwagę i skupić się tak naprawdę na bardzo trywialnych zagadnieniach. To jest jedno zagadnienie, które chciałam poruszyć. Kolejny komentarz, o którym sobie myślałam, kiedy czytałam ten referat. Moim zdaniem to mi się tak troszeczkę łączy z Olivera Simic, z jej pracą, ponieważ ona mówi właśnie o wizerunkach, o wizerunkach artystycznych, o sztuce, o takich bardziej może nieformalnych sposobach zrozumienia tranzycyjnej sprawiedliwości. To się też w mojej głowie gdzieś tam połączyło z książką Raluca Grosescu. Jest to książka, która jest teraz przygotowywana i myślę, że to będzie naprawdę bardzo ciekawe, jeżeli pani jeszcze też wspomni o tym o, w swojej nowej książce, o tej nowej publikacji, o tym, jak ta publikacja wiąże się z tematem naszej konferencji, ponieważ uważam, że to są bardzo ważne powiązania. Jeżeli chodzi o referat Rivki, był, był to referat bardzo interesujący, ponieważ niewątpliwie dotyczył takiego przypadku, który podkreśla wkład społeczeństwa obywatelskiego oraz takich udziałowców niepaństwowych w rozliczeniach z przeszłością. Więc tutaj nie bezpośrednio, chociaż rzeczywiście pośrednio, czy też bezpośrednio nie można tych ludzi powiązać z różnymi zbrodniami, ale oni byli wykorzystani instrumentalnie. Natomiast przyszło mi do głowy, że sprawa, o której pani mówi, ma dużo podobieństw, ale też różnic z sytuacją w Europie Wschodniej. I przyszło mi do głowy, że były tutaj cztery główne różnice z Europą Wschodnią. Tożsamość kolaboratorów była znana społeczności w pani przypadku. I pod tym względem sytuacja, o której pani mówi, jest podobna raczej do collaboration de horizontale, czyli w kontekście francuskim, w innych krajach Europy Zachodniej, kiedy całe wioski, społeczności po prostu szukały na przykład jakichś, jakichś e, kozłów ofiarnych. Pamiętamy te kobiety, którym golono głowy.
Oczywiście to była też tego rodzaju sprawiedliwość. Natomiast po drugie, w związku z tożsamością kolaborantów, i ona była znana tej społeczności, identyfikacja zbrodni kolaborantów nie polegała od tajnych, nie, nie zależała od tajnych archiwów, ale dochodziło do przesłuchań, do konfrontacji pomiędzy kolaborantami a ofiarami, więc to, to był nieco inny proces. Po trzecie, sprawy były orzekane na, w takim sądzie społecznościowym, powiedzmy. To nie był taki typowy sąd, to nie był sąd lustracyjny, czy nie był trybunał lustracyjny, jak to się działo w Europie Wschodniej. To nie były sądy stworzone przez rząd, tylko były to sądy stworzone przez społeczność, tę, tę konkretną społeczność obozu wysiedleńców. I są też inne sprawy związane z takim quasi-lustracyjnym podejściem w Europie Wschodniej. Ja mówię tutaj akurat o niektórych przykładach. Ja je nazywam przykładami dzikiej lustracji. One nie były kontrolowane przez rząd, odbywały się na przykład w Rumunii, w postkomunistycznej Rumunii, przed wyborami w dziewięćdziesiątym szóstym, kiedy politycy opozycji zdecydowali gdzieś tam z własnej woli, z własnej inicjatywy, aby przeprowadzić takie czystki, taką lustrację kandydatów, y, którzy pojawili się na liście wyborczej, więc znowu był to przykład takiego społeczeństwa obywatelskiego, które wzięło sprawy w swoje ręce, właśnie dlatego, że państwo nie robiło wystarczająco dużo, przynajmniej ich zdaniem. I na koniec brak takiej struktury państwowej oznacza, że sprawy lustracyjne, o których pani mówiła, nie były oparte o prawo przyjęte przez parlament, gdzie opozycja byłaby reprezentowana. I myślę, że to sprawia, że lustracja w Europie Wschodniej, taka wspierana przez rząd, jest naprawdę wyjątkowa w tych wszystkich przypadkach, o których mówimy. Bo rzeczywiście tam mieliśmy do, do czynienia z lustracją w Europie Wschodniej, która jest wykonywana przez prawo. To nie była kwestia wykonawcza. Mówiliśmy o tym w encyklopedii lustracyjnej, kiedy mówiłyśmy o różnicy między lustracją, procesem lustracji a czystkami, albo oczyszczaniem, z, o, na przykład, czy usuwaniem z urzędów osób oskarżonych o jakąś współpracę. I właśnie takie oczyszczanie e, wygląda w sposób inny. W każdym parlamencie, gdzie przyjęto ustawy lustracyjne, jest też opozycja, która jest reprezentowana w tym parlamencie, i opozycja Być może nie mogła zablokować zupełnie przepisów lustracyjnych, ale w pewnym sensie moderowała, jakoś mitygowała propozycję praw lustracyjnych. I pojawiają się też ciekawe porównania i podobieństwa pomiędzy tym, o czym pani mówiła, czyli na przykład takie procedury mogły prowadzić do utraty pracy. Ja już kończę, już kończę. W związku z tym, że utrata pracy jako, jako administratorów w tym obozie dla wysiedleńców, właśnie dlatego, że takie pozycje, takie funkcje były kontrolowane przez wysiedleńców, prowadziło do publicznej, publicznego ostracyzmu, zawstydzania. Oczywiście to było podobnie w niektórych krajach Europy Wschodniej. Było to uzasadnione jako takie oglądanie się wstecz, ale w związku z tym ci ludzie byli zmuszani do przyjęcia odpowiedzialności za swoje dawne czyny, ale też było to nakierowane na przyszłość. Był to proces, który sprawiał, że dostęp do wysokich funkcji e, był umożliwiony tylko tym, którzy przeszli przez taki proces z powodzeniem i nie pełnili w dawnym systemie żadnych funkcji. Czyli myślę, że widzimy tutaj podobieństwa, różnice. Myślę, że to wszystko z mojej strony w tym momencie. Dziękuję bardzo za pani komentarze.